Polska przygotowuje się na napływ silnego arktycznego powietrza, które przyniesie znaczące ochłodzenie i wyjątkowo niskie temperatury. Prognozy wskazują, że w najbliższych dniach na północy kraju termometry mogą pokazać nawet minus 30 stopni Celsjusza, a w rejonach podgórskich nocą lokalnie jeszcze mniej. Fala siarczystego mrozu będzie jednym z najbardziej surowych epizodów zimowych tej zimy. Najniższe temperatury przewidywane są w województwach warmińsko-mazurskim, podlaskim oraz pomorskim. Na tych obszarach w nocy temperatura spadnie do minus 28 stopni Celsjusza, a miejscami nawet do minus 30 stopni Celsjusza. W ciągu dnia, pomimo słonecznej pogody, termometry pokażą od minus 10 stopni Celsjusza do minus 14 stopni Celsjusza, co oznacza, że mróz będzie odczuwalny przez całą dobę. Na południu i zachodzie Polski będzie nieco cieplej, ale nadal mroźnie nocą od minus 15 stopni Celsjusza do minus 18 stopni Celsjusza, a w ciągu dnia od minus 6 stopni Celsjusza do minus 10 stopni Celsjusza. Taka pogoda to wynik działania wyżu atmosferycznego, który znajduje się nad Skandynawią. Wyż blokuje napływ cieplejszych mas powietrza z zachodu, co sprzyja utrzymywaniu się arktycznego chłodu nad Polską. Dodatkowo brak chmur nocą powoduje intensywne wychładzanie powierzchni ziemi, co jeszcze bardziej obniża temperatury. W takich warunkach szczególną ostrożność muszą zachować kierowcy. Oblodzone drogi oraz ograniczona widoczność na skutek porannego szronu mogą stanowić poważne zagrożenie. Eksperci zalecają, aby upewnić się, że samochody są odpowiednio wyposażone na zimę, w tym w zimowe opony, odoszyb oraz kable rozruchowe. W domach warto zadbać o sprawność systemów grzewczych oraz zapasy opału, szczególnie w regionach, gdzie przewidywane są najniższe temperatury. Ważne jest również monitorowanie prognoz pogody i reagowanie na ewentualne ostrzeżenia meteorologiczne. Zima w pełni przypomina o swojej surowości, wymagając od wszystkich odpowiedniego przygotowania. Prognozy wskazują, że fala mrozu potrwa kilka dni, po czym możliwe jest lekkie ocieplenie, szczególnie w zachodnich częściach kraju. Jednak północ i wschód Polski pozostaną pod wpływem zimnych mas powietrza, co oznacza, że mróz i śnieg będą towarzyszyć nam jeszcze przez jakiś czas. To czas, kiedy ostrożność i przygotowanie są kluczowe, aby bezpiecznie przetrwać ten wymagający okres.